Tak, i kontynuujemy z odcinkiem. To będzie już czwarty. Tutaj tylko sobie zapisałem, żebyśmy mieli odcinek taki 25-minutowy. I teraz tak, ja się oczywiście znowu zgubiłem, także muszę odnaleźć to miejsce, gdzie byliśmy poprzednio i spróbujemy tą kataną trochę powalczyć. W jednej ręce to coś czuję, że te obrażenia będą liche. Teraz lewy. Oj, chyba komuś wyjąłem nerkę. No muszę powiedzieć, że nawet tym można od biedy ciapać, tylko no nie kryje to aż tak mocno obszaru przed nami. Jest to typowa broń sieczna. Może nawet lepsza od zwykłego mieczyka, bo to jednak jest taka trochę ukryta broń. Ona jest z tego twardego NPC-a. No obrażenia jak zwykle bolą, bo tutaj zostają przeciwnikom skrawki życia. Przynajmniej niektórym. O. Ale da się tym grać. Da się tym grać. Nie wiem, jakby to było z kimś twardszym. Zobaczmy też, ile cała ta banda daje. No i daje jakieś 400 dusz, więc tutaj jakby się ktoś bardzo uparł i to 5 razy zczyścił, no to byłby level. Natomiast ja spróbuję się tutaj już dostać troszkę dalej. Aha, tutaj mamy bombę ustawioną, co jest kretyństwem. No i będziemy niestety musieli tutaj zejść chyba na dół, bo ja już nie widzę na razie innych opcji. Tego dziada byśmy tutaj sobie zabili. Tutaj są beczki, które być może wybuchają. Oj, jak ty mnie bijesz. Weź przestań już, koleś, naprawdę, bo nagle oczywiście musiałeś wstać i wbić mi nóż w plecy. Dobra, ja sobie tutaj... O nie, to jest drabina. Aha, czy tu można wrócić? No to przynajmniej tyle. To cieszy. Jak tu się schodzi? Jak się spuszcza po drabinie? Na spacji. Super. Na szczęście zostawili część normalnego sterowania. Ja tylko patrzę na czas. Mamy 2 minutki dopiero, także jest ok. Co tutaj mamy? Nic oczywiście. Mamy duszę, która się nie przyda na razie. Nie ma sensu tak jeść po jednej duszy, jakbyśmy mieli zginąć, bo to byśmy tylko stracili. Tutaj, o, to mnie bardzo, bardzo cieszy. Ja mam w ogóle taką małą chyba niespodziankę tutaj dla was, ale to za chwilę. Także wrócimy sobie do naszego jakże wspaniałego badylka. Oj, nie, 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 ja nie planowałem dostać strzału w twarz. Nie, nie, to nie było w planach. No i znowu zmuszasz mnie tutaj do walki tą moją kataną, leszczu jeden. Jak ja cię nie lubię. Ty nawet nie wiesz, jak ja cię, koleś, nie lubię. Ja cię po prostu zaspamuję. I tak się to skończy. Bo ja chciałem z tobą inaczej pograć, ale ty jesteś niemiły i bardzo niekulturalny. Dlatego ja mam... Zaraz, ty tam chcesz mnie tutaj krzywdzić, tak? No to ja spróbuję cię tutaj też ukrzywdzić. Moim wspaniałym badylkiem. Badylek, badylek.
A nad nią lata motylek i tak dalej. Była jakaś taka chyba rymowanka. No ty mnie też krzywdzisz, ty mnie bardzo krzywdzisz. A te leszcze jakoś mnie tak tutaj pociągają, bo oni są chyba warci trochę dusz. O, jak pięknie siadło, ale niestety 30 dusz to nieco boli. Ja cierpię, patrząc na taką małą ilość dusz. Ajajajajaj, ty mnie tutaj nie bij. Bo ty nie masz pozwolenia na to. Wy tu macie... Boże, te 200 obrażeń, to jest kosmos po prostu, jak to cieszy. Oczywiście szybkość kastowania jest straszliwa, ale ona po prostu tutaj... To jest obraza majestatu. Jeszcze mi się będziesz tutaj estusował, Żydzie. Nie, ja nie jestem antysemitą, ale czasami to po prostu coś ze mnie wychodzi takiego negatywnego. Dobra. Tutaj mamy długi miecz, który może jest dobry, ale raczej nie jest. Przypuszczam, że ta katana jest lepsza. I teraz tak. My mamy w tej chwili... Co my mamy? Nasze opcje się skończyły, powinienem spieprzać, ale... Właśnie tak chciałem nawet te 500 dusz donieść, a to wam za chwilę powiem dlaczego, tylko że tutaj coś czuję. Coś tak czuję, że tu jest jakiś koleś do zabicia. Nie jestem pewien, gdzie ja jestem. Co tu jest w ogóle? Tutaj jest Itemas i coś tu twardego. Oj, jaki ty jesteś straszny. Jak ja się z tobą nie chcę bić. Wiesz co? Ja się nie będę z tobą bić. Ja ci zrobię bubę taką. Zobaczymy, kiedy ty się ode mnie odczepisz. No, chodź, chodź, chodź. Ja cię tu zaraz odagruję. A, taki z ciebie burak. Taka z ciebie menda krzywa. To masz tu w plecy. Co, bolało, bolało, tak? Bolało. Nie lubisz, jak się ciebie krzywdzi, co? Taki jesteś groźny, taki zły. Ojejku, jejku. Tylko widzisz, no ty nie wiesz, że ja mam wyliczone twoje HP, no. Ja wiem, że ty jesteś na 3 hity, no i ty masz problem, facet. Tyle. Dobra, mam nadzieję, że on był tutaj sam, bo ja bym wolał te dusze do domu donieść, a tutaj są jakieś leszcze. Ja bym sobie ich zabił kataną. Zaraz, właśnie tam najchętniej z łuku zabił, ale... Dobra, przejdźmy do katany. Nie wiem, czy to jest żywe. Jest, oczywiście. To był typowy troll. Troll za całe 30... O, mamy czapeczkę.
Ucieszmy nasze oczy czapeczką. Boże, dopiero ja gram 6 minut? Jakim cudem? Czapeczka daje ochronę. I obciąży nas do 57, czyli to brać, brać ludzie. To jest... Żebym ja jeszcze mógł zmienić tutaj prawą stronę. Powiedzcie, że mogę zmienić. Tak, fizyczne mogę zmienić. O, lepsza absorpcja. Czyli tak, najpierw obrażenia są redukowane o 88 punktów, a następnie to, co zostanie, jest redukowane przez absorpcję, mniej więcej. Czyli ta zbroja ma niby tyle samo pancerza, ale lepszą absorpcję. Czyli ona będzie generalnie zdejmowała nam więcej obrażeń fizycznych, czyli jest lepsza. Cofnij. No wyglądam kretyńsko, ale myślę, że... A, spoko. Taki konkwistador z nas będzie. Powiedzcie, że to jest jakiś skrót. To się chyba... Nie, to nie jest skrót. No i... A już tak się chciałem ucieszyć, no. Czemu wy mnie nie chcecie nigdy ucieszyć? Ta katana błaga o większy damage. Jakbym ja ich miał na hita, to bym po prostu był szczęśliwy, ale nie jestem. Tu jest leszcz. To put him out of his misery. Bo on tu cierpi bardzo. I tutaj na pewno są jakieś koksy. I ja tutaj wcale nie chcę iść. Co tu jest? Zaraz. Ja to się źle skończy. Tu jest leszcz, który nas chce zamordować. Co ty jesteś? Co ty jesteś? Jakiś asasyn? Nie, ja nie chcę ciebie. Ty umrzyj. Noże do rzucania 5 sztuk. No to cieszy, chociaż pewnie... Nie, ja tu nie chcę iść. Ja tu generalnie przyjdę, ale nie teraz. Tutaj jest wspaniały sekret. Bardzo sekretny. W sumie jakby nam się tak ktoś tutaj na przykład zbagował. O! Czy ja dobrze patrzę? Tu nie ma podłogi, a tu jest koleś, a ja sobie mogę teraz go bezpiecznie... Ciekawe, czy zrobię krok do przodu, jak rzucę. Nie. No to wspaniale, tylko tu jest ich więcej chyba. Czy ja się tu powinienem ładować? Pewnie nie. Dobra, zobaczmy, co tu jest. W razie czego będziemy wiać ile sił w nogach. Tu są schody. Czemu nie może tu być bonfire'a? Ha! Bonfire! Bonfire! No po prostu ta gra mnie kocha. Ona mnie wielbi. Mamy drugi bonfire. Jakie to jest cudowne. Jakże to cieszy. Sam bym tego lepiej nie ustawił. Mamy też odłamek tytanitu. No po prostu... Gdyby nie to, że teraz wypiję pota i wszystko się zrespi, to bym po prostu tutaj, no, składał ofiary dziękczynne i tak dalej. W ogóle dlaczego tu jest... Zaraz, jeżeli my pójdziemy do tego ogniska, to co? To tutaj można gdzieś iść? Cieszy mnie, że nie można. Cieszy mnie, że możemy iść tam dalej eksplorować na dół. No to ja niestety muszę te potki odzyskać. No ale mamy drugie już.
Ognisko. Mamy opcję. Możemy iść stąd, możemy iść stamtąd. To jest fajne. Ja jeszcze pominąłem jedno. Oj, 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 ciebie nie lubimy, nie? Zdaje się tak. Ciebie zdaje się nie lubimy. To w ogóle był jakiś koleś, nie? Zdaje się, którego można tutaj spacyfikować. Ja się mocno zastanawiam, jak ja mam tego rycerza teraz zabić. Bo ja go wtedy wziąłem tak tutaj od zadku. A to się może źle skończyć, ale on chyba sobie będzie sobie derpił. Czy ja go zdążę zdzielić czarem? Ja go w otwartej walce raczej nie pokonam. On sobie w ogóle poszedł. To ja go olewam. Jak on sobie poszedł, to ja koniecznie nie muszę z nim walczyć za każdym razem, no nie? Tak mi się wydaje. Tutaj był jakiś koleś, to my go zdejmiemy. O nie, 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 nie. Tak się nie będziemy bawić. Ty dostaniesz zaraz kataną przez łeb. I nie będziesz mi tutaj derpił. To mnie martwi, bo ja tu się gubię, ale spoko, no. Gdyby nie to, że mamy rycerza za plecami i pewnie jakiegoś gościa tutaj w pułapce czekającego, to ja bym był bardzo szczęśliwy. I tak jestem szczęśliwy, chociaż nie wiem, czy ja tutaj jakbym zginął, to bym odzyskał duszę. Tutaj jest w ogóle jakieś coś. Nie mam pojęcia, co to jest. Oj, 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 gdzie ja jestem? No, mamy itemkę, to jest plus. Tutaj będzie niedobrze, chyba coś czuję. Nie wiem, no tu są jakieś takie śmieszne leszcze. No to nawet spoko. Oni tutaj znowu coś czczą. Oj, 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 oj. No to 78 mnie cieszy. Bij, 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 bij. No weź koleś, proszę cię. Naprawdę, weź ty się ogarnij. Co my tu mamy? To jest jakaś drabina, którą chyba można kopnąć. Serio? Nie. Boże, czy ja spadłem? Aha, tu są dachy. Ja nie chcę iść na dachy na razie. Cofniemy się tam, gdzie byliśmy. Ja to chcę jakoś tak trochę eksplorować od lokacji najbliższej bonfire'owi, bo wtedy łatwiej jest wrócić i odzyskać duszę. Ja jednak wolę te dusze do domu donieść. I chciałbym też sobie tych strzał dokupić na fulla. To tutaj jeszcze nie byliśmy. Tam jeszcze pominęliśmy jedno miejsce z tym... No nie wiem, jedno takie miejsce pominęliśmy, tylko ja muszę drugi raz zabić tego rycerza. Zobaczmy, czy tu się da coś odblokować. No niestety nie. To smutne jest bardzo. I zobaczmy, czy ty jesteś chętny zginąć tutaj na hita. No nie mów, że jak cię... O, o, o!
No, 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 no. Słodko, że się... Nie, nie bij mnie! Trzy ciosy byśmy chyba wytrzymali. Ale to jest jeszcze stanowczo za słaby pancerz i za słabe HP. No dobra, no tutaj coś żeśmy ugrali. Ja się tak naprawdę znowu zgubiłem w tej chwili. Już nie wiem, co robię i gdzie jestem, ale coś tu mi śmierdzi zaraz. Co tu będzie? Po kiego mi tyle tych noży? Wiecie co, ja sobie nawet ustawię te noże. Zobaczymy, ile to w ogóle jest warte. Bo ja temu nie ufam. Dobra, i załóżmy, że ja cię chcę tutaj takim nożem spacyfikować. Może warto takie noże kupić, nie? R. No nie, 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 to jest straszne. Czy ty próbowałeś wysadzić te beczki? Powiedz, że nie. Na pewno tak. Ty jesteś menda i ja coś czuję, że ty tu będziesz takie jakieś rzeczy uskuteczniał. Dobra, no to ja bym cię teraz tutaj pociął. Może co? Pociął cię? Oj, ty bolisz. No i umarłeś, to dobrze chyba. Tak, umarłeś. I co my tu mamy? Tu jest na pewno pułapka. No tak, oczywiście, że to jest pułapka. Boli ten brak leczenia jakiegoś. Łamacz kolczug, który już mamy. No tak, to rzeczywiście. Ja polazłem stanowczo za głęboko i nie mam pojęcia, gdzie jestem. Czy to jest skrót? Powiedzcie, że to jest skrót, to będę szczęśliwy. To jest cela, która jest zamknięta, co jest nie najgorsze, bo tu przynajmniej mamy ślepy zaułek. Tu oczywiście nic nie ma, nie? Bo tak po co by miało być? Tutaj chyba też nic nie ma? Serio? Nigdzie? Nic? Taki trolling trochę. A, poeksploruj sobie. A, nie, nie dostaniesz nic. Dobra. No ja się już zdążyłem kilka razy zgubić, ale myślę, że będziemy się teraz po prostu cofać. Nie wiem, czy to można rozwalić. Po co to tu jest? To jest tylko ozdoba. Teraz tak, co my tu mamy? Ja się cofam, ja się staram cofać. Chociaż oczywiście znowu mam mało potków. Tutaj się zdaje się nie dało iść. I myśmy mieli chyba iść na te dachy teraz. Bo ja bym sobie jeszcze tego rycerza... Właściwie to ja musiał tego rycerza zabić, kurde. Bo jakbym ja tego rycerza zabił, to bym sprawdził jeszcze jedną lokację, zanim na te dachy pójdziemy. Ja wiem, że powinniśmy teraz iść chyba na dachy. Nie bardzo wiem, którędy. Chyba tutaj, tak? Tutaj były te dachy. Także generalnie powinniśmy iść tutaj. Ale ja spróbuję się teraz cofnąć i sprawdzić jeszcze jedno miejsce, gdzie nie byliśmy. Byłoby takie bardzo dokładne badanie. No, ryzykuję tutaj oczywiście, że zginę na tym pajacu. Ale... No trudno, najwyżej zginę. Gdzie on tam łazi?
Nie mam pojęcia, gdzie w ogóle jest ten rycerz. On tu łazi gdzieś, ale on mnie nie lubi. Ciekawe, czy on byłby w stanie pójść na taki badyl. Czy by na przykład spadł jak kretyn. No. Głupi jesteś, tak? Oj, umrzyj, proszę, proszę cię, umrzyj. No, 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 ty nas łupujesz. Co tam tak bije, no? Co to jest? Jesteś idiotą, tak? To dobrze. Tak, i tym sposobem Romanow właśnie pokazał wam, jak się cheesuje rycerza, który wszystkich zabija. No i co? I co? Kto jest zajebisty? Czekajcie, muszę to pokazać. Pomacham wam. O. Taki jestem fajny. Widzicie? O, tak się cheesuje rycerzy. Dobra, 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 bo to jest żenujące. Teraz tak, no skoro już tu wleźliśmy, to ja bym sobie jeszcze zabił tych dwóch leszy. O, więcej ich tu nawet jest. Nie wiem, ja tak trochę wiem, co robię, ale nie do końca. Dobra. O Jezus Maria, jak to się kręci. Niech to się już nie kręci, bo ja tu ból głowy dostanę. Dobra, no jesteśmy na jednym potku. I możemy chyba całą tą bandę zajść od tylca. Czy tego rycerza wiemy, jak zabijać? Tak naprawdę to by się nawet go dało farmić, bo on chyba coś tam dropi. I tu są... Zaraz. O, jak ja się teraz cieszę. Zobaczcie, jak fajnie. My sobie teraz tak, spijemy sobie pota. Weźmiemy sobie nasz wspaniały badylek. I możemy pokrzywdzić tutaj panów. Ach, jaka wspaniała krzywda. Cieszy ona niezwykle. O, jak się pięknie odsłonił. No i to nas skrzywdziło. Wielce. Czas na potek. Czas na broń. No, chodź tu. Nie, nie, nie. My się mamy blokować. I ciachu, ciachu. Zombie do piachu. To mnie niezwykle cieszy. Dobra, mamy pełno bomb. I mamy też tutaj gościa. No to ja sobie go zabiję. Ach, jakie wspaniałe. Z ciebie też bym zabił w sumie. Nie, że nie. No bij. Bij, bij. Nie gin, proszę cię, nie gin. No, zginąłeś, dobrze. Tak, no to teraz tutaj musimy wrócić. Plan jest generalnie podobny.
Jeszcze się zastanawiam, jak tu podejść do tego. Zaraz, zaraz, zaraz. No dobra. Chyba wiem, jak idę. Musimy odzyskać te dusze koniecznie. Musimy zabić też rycerza, także tu będzie ciężko. Dobra, no to zacznijmy od... Czy on za każdym razem będzie spadał jak idiota? No to by mnie nawet, powiem szczerze, cieszyło. Dobra, panie rycerz. Ach, jak to cieszy, jak to cieszy, jak taka menda zdycha. Dobra, ci mogą się tutaj zrespić. Zaraz, zaraz, zaraz. No dobra, spokojnie. Jeśli to teraz dobrze rozegram, to odzyskamy duszę i zrobimy jeszcze jeden myk. No ja płaczę, bo ja powinienem mieć 100 strzał, a nie mam. Powinniśmy wrócić, no ale może się uda jeszcze jakoś coś tutaj ugrać. Mamy jedną lokację, zanim pójdziemy na dachy. Ta lokacja mniej więcej, na której prawie byłem i tam, gdzie umarłem. Czyli tak, teraz trzeba tego tutaj gościa jakoś... Może się po prostu zastawię, nie? Tą tarczą. I tam go trochę... O. Dobra, i teraz tak. Spróbujmy zdjąć tych wszystkich pajaców na strzała. Nie wiem, czy ta strzałka doleci, ale jak doleci, to ja się bardzo ucieszę. I tu się teraz cała banda zwali nam na łeb. No, no, no. Nie, w plecy może. No to jest dobre. To nie jest dobre. Dobrze. Nie! Okej, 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 okej. Żyjemy. Żyjemy, mamy... O, bomby, proszę, tu można coś nawet wyfarmić. To jest fajna sprawa. Nie. Ty chcesz, znaczy ja chcę, żebyś ty tym dostał. Przez tarczę, tak jest. Przez tarczę. Zbieraj, zbieraj te szlagi. Jeszcze musimy ogarnąć, jak się manę podnosi. Czy to jest dostrojenie, czy to jest inteligencja? No oczywiście, że tak, tak. Napić się chciałeś. No tak, tak. Dobra. Ja myślę, że zaraz zmarnujemy 50 strzał, tak coś czuję, ale to jeszcze nie chciałem wam tutaj wybiegać za bardzo naprzód.
Tutaj na razie pakujemy jedną strzałę w tego gościa. No, ale może byś tak jednak wystrzelił? Ja jakoś wielce nie nalegam, ale to jest taka sugestia. Gość coś ma. To są w ogóle moje dusze. Także ty umrzyj. Tak, byłeś odsłonięty i prawie umarłeś. Czy ty się wyleczysz na full? Nie. No to cieszy takich pajaców zabijać, bo to... O, mamy galoty. Galoty też cieszą. Zaraz. Wiecie co, ja sprawdzę te galoty od razu. Tak, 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 mamy pancerzyk. Chyba. Tutaj ważne, żeby sobie zmienić. Prawy i zmień. I tak, co tu mamy? Znowu to samo, ale lepsza absorpcja. Gorszy na magię, magią nas nic nie leje. Także pancerzujemy się nieco. Jak tam udźwig? Zaraz zobaczę. No, udźwig spoko. Galotów nawet nie widać. Teraz tak, czy tu coś przylezie? Pojęcia nie mam. Tu powinniśmy wejść. O! To jest właśnie pan Smok. I jeśli ja dobrze myślę, to stąd się bije pana Smoka. Mamy łuk. Czyli tak. Oby ten pajac tutaj... Zaraz, prawy i w skrzydełko. I teraz tak, albo nam wystarczy tych strzał, albo nam ich nie wystarczy. Tu jest 59, tak, no to bijemy. Także zadamy mu 2,5 tysiąca obrażeń. Jeżeli się wyniesie, to świetnie, a jak nie, to będzie trzeba iść strzały dokupić. Także trzymajcie kciuki. O, i dostałem po paszczy. Zaraz, mnie to się nie podoba, że on tak zieje. Umarłem. Czyli źle stanąłem. No dobra, no to robimy to samo i wracamy po duszę. Bo teraz to już koniecznie trzeba iść po duszę. Zastanawiam się, czy tego smoka lać. Strzał nie mamy. Dobra. Powoli. Jeszcze nie do końca wiem, jak trzeba stanąć i czy tego nie spaczowali. Także na razie idziemy dalej, tak jak poprzednio. Oj, nie, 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 ciebie nie chcę. Panie rycerzu. No mamy 2800 do stracenia, więc ja już szlocham z tego powodu.
Czy on coś tam przyjdzie? Nie, on tak jakby nie wie, że my tu jesteśmy. Zaraz, zaraz, co tu się dzieje w ogóle? Dobra. Teraz walczymy o życie, bo tutaj jest do stracenia 2800 dusz. Szczerze mówiąc, gdybym to stracił, to chyba bym poszedł sobie... O nie. Ty mnie słabisz, naprawdę. Gościu, ja w ogóle to ja cię chcę mieć na strzała, nie? Nie wiem, czy ty sobie z tego zdajesz sprawę. No bij. Ach, źle. Dobra. Błąd, błąd, błąd. Miałem zrobić tam silny atak czy coś. Trudno, straciliśmy duszę. No to tak, jakie mamy opcje? Na smoka bym nie szedł, bo... Zaraz, na smoka bym nie szedł, bo nie mam chyba tylu strzał. Zresztą nie wiem, jak się ustawić. Dobra, na razie kończymy odcinek i widzimy się w następnym.